Piątek, dwudziestego marca, Adam Rak, dzień dobry Państwu. Powracamy po przerwie i zaczynamy program To Warto Wiedzieć, w którym podsumowujemy ostatnie godziny na rynkach oraz prezentujemy informacje, które warto wiedzieć na rozpoczęciu dzisiejszej sesji. Serdecznie Państwa zapraszam. Po długiej serii spadków i teście poziomów niewidzianych od dwa tysiące trzeciego roku polski parkiet zaczyna wykazywać relatywną siłę. Wczorajsze wzrosty na WIG dwadzieścia były jednymi, em, jedynymi z wyraźniejszych na naszym kontynencie, a jak się później okazało, polski parkiet okazał się być silniejszy również od amerykańskiego. Niemal cztery i dziewięć dziesiątych procent wzrostu cieszy inwestorów, ale należy pamiętać o skali spadków, jakie mamy za sobą. Pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego roku jak dotąd pozostaje najgorszym okresem giełdy papierów wartościowych w Warszawie od czasu jej powstania. Podsumujmy zatem wczorajszy dzień na giełdowych parkietach. W czwartek większość przypad-, w większości przypadków upłynął on pod znakiem wzrostów. Niemiecki DAX zakończył sesję równo dwa procent powyżej punktu odniesienia. Francuskie C A C quarante poradziło sobie jeszcze lepiej, notując wzrost o niemal dwa i siedem dziesiątych procent. Nie zgorzej radziły sobie również parkiety południa. Włoskie F T S E Milano zdołało utrzymać, zdołało zatrzymać się dopiero dwa i trzy dziesiąte procent powyżej kreski. Hiszpański IBEX zyskał nieco ponad jeden i dziewięć dziesiątych procent. Wciąż ostrożnie o, do potencjalnej korekty po em, ostatnich wyprzedaży podchodzą Amerykanie. Główny indeks nowojorskiej giełdy S and P pięćset kończył dzień z wynikiem czterdziestu siedmiu setnych procent powyżej kreski. Nieco lepiej radził sobie Dow Jones. Indeks zyskał w trakcie wczorajszej sesji dziewięćdziesiąt pięć setnych procent. Najlepiej pośród głównych indeksów amerykańskiego parkietu zachowywał się Nasdaq Composite, który czwartek kończył dwa i trzy dziesiąte procent powyżej kreski. Przyglądając się bliżej polskim blue chipom, można nie odnotować, nie można nie odnotować rewelacyjnej sesji C C C. Spółka, która poinformowała o zamiarze emisji nowych akcji, których sporą część obejmie obecny prezes C C C Dariusz Miłek, kończyła bowiem dzień osiemnaście i pół procent powyżej kreski. C C C to nie jedyna spółka, która odbija od dn-, od dna. Wzrost kursu P G E o równe pięćdziesiąt groszy przełożył się na dzienną stopę zwrotu na poziomie czternastu i jednej dziesiątej procent. Spółka kontynuowała wczoraj atak na poziomy, na poziom równych czterech złotych i zamknęła się trzy grosze powyżej tego poziomu. Ta sztuczka nie udała się inwestorom w trakcie środowej sesji. Dwucyfrowy wzrost odnotował również Santander Bank Polska, który kończył dzień z wynikiem dziesięć i dwóch dziesiątych procent na plusie. Wśród wszystkich spółek wchodzących w skład indeksu WIG dwadzieścia tylko jedna odnotowała wczoraj kosmetyczne spadki. Był to mBank, którego akcje po długiej walce popytu z podażą przeceniono ostatecznie o dwadzieścia pięć setnych procent.
Nie tylko spółki największe zyskiwały w czwartek. Wzrost o przeszło trzy i osiem dziesiątych procent odnotował indeks M WIG czterdzieści. S WIG osiemdziesiąt kończył dzień z wynikiem dwa i dwanaście setnych procent na plusie. Indeks szerokiego rynku WIG odnotował natomiast w trakcie wczorajszej sesji wzrost o cztery i cztery dziesiąte procent. Bank Anglii nieoczekiwanie zdecydował się obniżyć główną stopę procentową o piętnaście punktów bazowych z poziomu dwudziestu pięciu setnych do dziesięciu setnych procent. Jednocześnie bank rozszerzył program skupu obligacji o dwieście miliardów funtów. Na uwagę zasługuje fakt, iż jest to już druga awaryjna obniżka stóp procentowych na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni. W świetle działań mających na celu walkę z rozprzestrzenianiem się wirusa oraz dowodów dotyczących gospodarki światowej i krajowej, a także rynków finansowych, w dniu dziewiętnastego marca odbyło się dodatkowe specjalne posiedzenie Komitetu Polityki Pieniężnej. M P C, Komitet Polityki Pieniężnej, uznała, że, ogólnie, że kolejny pakiet środków jest uzasadniony, aby osiągnąć cele statutowe. W związku z tym członkowie M P C jednogłośnie odpowiedzieli, opowiedzieli się za zwiększeniem o dwieście miliardów funtów liczby posiadanych przez Bank Anglii brytyjskich obligacji skarbowych i niefinansowych obligacji korporacyjnych klasy inwestycyjnej w funtach szterlingach do łącznej kwoty sześciuset czterdziestu pięciu miliardów funtów finansowanych z emisji rezerw Banku Centralnego oraz za obniżeniem stopy pro-, oprocentowania depozytów bankowych do piętnastu punktów bazowych. O piętnaście punktów bazowych, przepraszam. Komitet głosował również jednogłośnie, że Bank Anglii powinien rozszerzyć program T F S M E finansowany z emisji rezerw Banku Centralnego. Czytamy w wczorajszym oświadczeniu banku. Nieco ponad tydzień temu, dokładnie jedenastego marca, Bank Anglii zdecydował się obniżyć główną stopę bankową, główną stopę procentową o pięćdziesiąt punktów bazowych z poziomu siedemdziesięciu pięciu do zaledwie dwudziestu pięciu setnych procent. Okazuje się więc, że obecna obniżka jest już drugą w ciągu niespełna dwóch tygodni. Na uwagę zasługuje również fakt, że wczorajsza decyzja oznacza, iż Andrew Bailey, który zastąpił Marka Carneya na stanowisku gubernatora Banku Anglii, dokonał luzowania polityki pieniężnej już trzeciego dnia sprawowania urzędu. Rozprzestrzenianie się COVID dziewiętnaście i środki podejmowane w celu powstrzymania wirusa spowodują szok gospodarczy, który może być ostry i duży, ale powinien być tymczasowy. Rolą Banku Anglii jest pomoc w zaspokojeniu potrzeb brytyjskich przedsiębiorstw i gospodarstw, gospodarstw domowych w radzeniu sobie ze związanymi z tym zakłóceniami gospodarczymi, czytamy w komunikacie banku. Kupując obligacje korporacyjne, bank zamierza zapewnić środki finansowania przedsiębiorstwom niefinansowym wnoszącym istotny wskła-, istotny skła-, wkład w gospodarkę Zjednoczonego Królestwa.
A decyzję w sprawie stóp procentowych podejmował wczoraj również Szwajcarski Bank Narodowy. Ten zdecydował się o pozostawieniu stóp procentowych na dotychczasowym poziomie minus siedemdziesiąt pięć setnych procent. S N B zamierza jednak wspomóc gospodarkę dotkniętą pandemią koronawirusa w inny sposób, poprzez interwencję na rynku walutowym. Stopy procentowe w Szwajcarii są obecnie na rekordowo niskim poziomie i w dodatku ujemnym poziomie. W związku z tym S N B zaniechał obniżki stóp, idąc w tym samym kierunku co Europejski Bank Centralny. Decydenci Szwajcarskiego Banku Narodowego zauważają jednak, że epidemia koronawirusa stanowi wyjątkowo duże wyzwanie i prowadzi do jeszcze większej wyceny franka. Rynki mogą to potraktować jako ostrzeżenie przed działaniami odpierającymi nieuzasadnioną aprecjację krajowej waluty. S N B od początku kwietnia zwiększy współczynnik progu zwolnienia do trzydziestu z dwudziestu pięciu, by odciążyć banki ujemnymi stopami procentowymi. Bank Centralny potwierdza przy tym, że szwajcarski system finansowy cechuje się wystarczającą płynnością. A kontynuując temat interwencji walutowych, w trakcie czwartkowego poranka kurs euro w pewnym momencie sięgał już niemal czterech złotych i sześćdziesięciu dwóch groszy, a kurs franka dokonywał, a kurs franka pokonywał poziom czterech złotych trzydziestu siedmiu groszy. Następnie w przeciągu zaledwie jednego kwadransa doszło do dynamicznych, około pięciogroszowych spadków, które zdaniem zespołu analitycznego T M S Brokers mogą sugerować interwencję rynkową Narodowego Banku Polskiego, Narodowego Banku Polski lub Banku Gospodarstwa Krajowego. Doniesienia są jak na razie jedynie czysto spekulacyjne i nie zostały w żaden sposób potwierdzone. Od początku bieżącego tygodnia zarówno frank, jak i euro rosną o ponad cztery i pół procent. O ile ten pierwszy zatrzymał się na wysokości poziomów z początku stycznia dwa tysiące piętnastego roku, to druga waluta wystrzeliła we wtorek w okolice czterech złotych sześćdziesięciu dwóch groszy, czyli do najwyższych poziomów od pierwszych miesięcy dwa tysiące dziewiątego roku. Co istotniejsze, euro-złoty wychodzi poza zakres wieloletniej konsolidacji, która trzymała notowania w ryzach poniżej czterech złotych pięćdziesięciu dwóch, czterech złotych pięćdziesięciu groszy. Jeżeli zostanie wybita na wykresie miesięcznym, to może otworzyć to całkowicie nowy rozdział w dalszym kształtowaniu się kursów euro-złotego, przekonują analitycy. Ostatni raz tak dynamiczne jedno, jednotygodniowe wzrosty euro, euro P L N zaobserwowano we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku. Obecna aprecjacja wywołana rynkową paniką wokół koronawirusa jest, w, jest więc niewątpliwą anomalią rynkową. Narodowy Bank Polski wielokrotnie zaznaczał, że w przypadku pojawienia się tak niespodziewanych i dynamicznych ruchów jest gotowy interweniować na otwartym rynku Forex.
A para walutowa euro-dolar jeszcze w ubiegłym tygodniu testowała najwyższe poziomy od grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Jednak w przeciągu ostatnich sesji jej wartość spada o ponad cztery procent. W czwartek kurs euro znalazł się ponownie przy granicy jeden zero osiem, a jej, jej wybicie otworzy drogę do dalszej deprecjacji i stopniowego powrotu w kierunku minimów z początku dwa tysiące siedemnastego roku w okolicach jednego dolara i pięciu centów. Wynika to z najnowszych rekomendacji analityków Danske Bank. Europejskie aktywa finansowe cierpią z powodu dynamicznej wyprzedaży, włoskie spready mocno się rozszerzają, a euro-dolar silnie pokonuje poziom jeden przecinek dziesięć. W tym samym czasie dolar znowu jest na szczycie rynku, co w krótkim terminie powinno doprowadzić euro-dolara w dół w kierunku jeden zero pięć. Wiele wskazuje na to, że awersja do ryzyka nie ulegnie zmianie w najbliższym czasie, szczególnie w obliczu silnego luzowania polityki przez banki centralne, komentowali wczoraj analitycy, analitycy Danske. A patrząc na to, co dzieje się na rynkach, sesja azjatycka upływa raczej w kolorze zielonym. siedem i cztery dziesiąte procent zyskuje koreańskie Kospi, indeks Hang Seng zamyka się w okolicy pięciu procent na plusie. Japońskie Nikkei dwieście dwadzieścia pięć bez sesji, tam dzień wolny, natomiast Shanghai Composite jeden i sześć dziesiątych procent na plusie. Patrząc jeszcze na rynek walutowy, możemy stwierdzić, że dolar australijski pokonuje wszystkie pozostałe waluty, zyskując trzy i cztery dziesiąte procent. trzy i piętnaście setnych procent zyskuje dolar nowozelandzki. Silnie w górę również brytyjski funt, niemal dwa i dziewięć dziesiątych procent na plusie. Pozostałe waluty oprócz dolara kanadyjskiego, który zyskuje nieco ponad dwa procent, pozostałe waluty, czyli jen, euro czy frank szwajcarski poniżej jednego procenta. Dolar pozostaje najsłabszą walutą w gronie, w gronie walut grupy G dziesięć. Patrząc na rynek walutowy, również i ropa zaskakuje, sześć i dwie dziesiąte procent po wczorajszej sesji. To kontynuacja wzrostów z czwartku, poziomy dwudziestu siedmiu złotych, dwudziestu siedmiu dolarów i pięćdziesięciu centów w tym momencie są testo-, testowane. Podobnie zachowuje się ropa Brent, chociaż tutaj wzrosty nieco słabsze, pięć i dziewięć setnych procent. Patrząc na rynek metali, widzimy, że złoto pokonuje poziomy wczorajszego maksi-, czy wczorajsze maksimum dwa i niemal cztery dziesiąte procent na plusie. Silnie aprecjonuje również srebro, siedem procent powyżej wczorajszego zamknięcia.
Drodzy Państwo, to było wszystko, co przygotowaliśmy na dziś i to wszystko, co warto wiedzieć na rozpoczęciu dzisiejszej sesji. Jak wspomniałem na samym początku poranka, dzisiejsza sesja powinna być raczej spokojniejsza ze względu na nieco mniej, nieco węższy kalendarz makroekonomiczny. Natomiast już za chwilę będziemy skupiać się przede wszystkim na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, na co Państwa serdecznie zapraszam.